Dostałeś es em es a.
Merry Christmas, czyli Wesołych Świąt. To treść pierwszego oficjalnego es em es-a testowego, którego nadano trzeciego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku w ramach brytyjskiej sieci Vodafone. Dokładnie o godzinie dziewiętnastej dziewięć i dziewiątej sekundzie czasu polskiego. es em es-a nadano z komputera, natomiast urządzenie, które go otrzymało, to Orbitel dziewięćset jeden. Dobrze widzicie, to jest telefon komórkowy. Tak kiedyś niektóre komóreczki wyglądały, żeby był lepszy zasięg. Na tym ekraniku wyświetlona została treść tej wiadomości. Taka ciekawostka, do tego telefonu kartę SIM lokuje się w tym miejscu i ma ona wielkość karty kredytowej. Jeszcze dzisiaj możemy kupić takie karty, tylko nie wolno ich wyłamywać, tylko w całości należy włożyć do środka. Dokładnie rok wcześniej, czyli trzeciego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku, ówczesny prezydent naszego kraju Lech Wałęsa podczas rozpadu Z S R R wysłał ten oto telegram na Ukrainę. Telegram czy faks to są pradziady es em es-a. Powstały w połowie dziewiętnastego wieku, podobnie jak telefonia stacjonarna. Dzień później po telegramie Wałęsy, czyli czwartego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku, w Polsce powstaje pierwszy operator telefonii komórkowej Centertel. Jednym z pierwszych telefonów była też taka ciekawa Nokia. Sieć, w której działała ta telefonia, to była sieć analogowa, już w naszym kraju nie funkcjonuje, przynajmniej oficjalnie. Natomiast pierwszy S M S, który można było wysłać w naszym kraju, miał miejsce dopiero w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym, a dokładnie trzeciego marca w sieci Plus G S M. Jaka była treść tego S M S-a? To już jest słodka tajemnica Plusa.
W marcu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku w Polsce pojawia się starszy brat S M S-a, mianowicie beeper. Beeper, czyli pager. Najpierw rozpoczęło się to na terenie Trójmiasta. Potem objęło inne, większe nasze miasta oraz okolice. Beeper, czyli pager, to taka komórka, która zazwyczaj potrafiła tylko odebrać wiadomość tekstową. Nie miała komunikacji zwrotnej. Jeśli chcieliśmy wysłać wiadomość tekstową, musieliśmy ją podyktować telefonicznie operatorowi, który potem wysyłał podyktowany tekst na wskazany przez nas numer pagera. W Polsce było kilku operatorów tej technologii, ale Metrobip był pierwszy, jak i ostatni. Pagery w Polsce zakończyły swoją działalność dokładnie w Sylwestra dwa tysiące trzynastego roku. Początek pagerów na świecie datuje się na połowę dwudziestego wieku. Było to chwilę później po wiadomościach e-mail. Natomiast pierwszy e-mail, jaki dotarł do naszego kraju, miał następującą treść. Najstarszy przodek S M S-a to oczywiście zwykły list. Początek listów w zasadzie ma początek wraz z pismem i sięga nawet dwa tysiące czterysta lat przed naszą erą. W tysiąc osiemset czterdziestym roku za sprawą brytyjskiej poczty pojawia się na świecie pierwszy znaczek pocztowy. pierwszego lipca tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego roku w Polsce formalnie rozpoczęła działalność instytucja Polska Poczta, Telegraf i Telefon. Z takim oto logo. Tutaj widzimy jeden ze starych telegramów. Należy pamiętać, że Polska Poczta w znaczeniu ogólnym swój początek ma osiemnastego października tysiąc pięćset pięćdziesiątego ósmego roku za sprawą uruchomienia konnych przesyłek przez króla Zygmunta Augusta. Była to pierwotnie trasa z Krakowa do Wenecji przez Wiedeń. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku Poczta Polska Telegraf i Telefon rozdzieliła się na Pocztę Polską oraz Telekomunikację Polską. W naszym kraju od pierwszego października dwa tysiące osiemnastego roku w punktach poczty nie można już nadać telegramu. Jednak jest jeszcze taka możliwość, by zrobić to przez internet. Wówczas telegram przychodzi do nas jako list polecony. Ba! Przez internet można nawet wysłać list czy zamówić znaczek pocztowy do wydrukowania. Żaden filatelista nie ma takiej kolekcji jak ja. Zobaczcie sami. I co? Macie taki?
Znaczek stworzyłem za pomocą internetu na okoliczność powstania mojego reportażu na równą trzydziestą rocznicę wysłania pierwszego S M S-a na świecie. To tyle, jeżeli chodzi o historię pisemnych komunikacji przed S M S-em. Za chwileczkę zbadamy, jak się rozwijał S M S i jak się rozwijały urządzenia, które te S M S-y odbierały. Pierwsze telefony sieci G S M nie miały możliwości wysyłania S M S-ów. Niektóre mogły je odbierać tylko. Taka Motorolka na przykład nie miała takiej funkcji. Pierwszy telefon, który mógł wysyłać i odbierać S M S-y, powstał w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim. Była to Nokia dwadzieścia jeden dziesięć. Chwilę po niej powstała budżetowa Nokia dwadzieścia dziesięć. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku Nokia połączyła swoje siły z H P. I tym sposobem model Nokii dwadzieścia jeden dziesięć i w połączeniu z komputerkiem H P tworzył pierwszy komunikator Nokii. I jest to pierwsze urządzenie na świecie, z którego można było wysłać S M S a za pomocą klawiatury QWERTY. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku Nokia wydaje model sześćdziesiąt jeden dziesięć, który wspiera ich autorski system Nokia Smart Messaging. To był zwykły S M S, ale zawierał grafikę oraz dźwięki. W tym oto modelu można było zastąpić napis operatora sieci inną grafiką oraz można było pobrać nowy dzwonek. Dwa lata potem, w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym, za sprawą Nokii trzydzieści dwa dziesięć można było już pobierać obrazki graficzne. Nie tylko małe logo operatora, ale już większe obrazki graficzne. W kolejnym roku, czyli dwutysięcznym, za sprawą modelu trzydzieści trzy dziesięć pojawia się na bazie S M S-a funkcja Nokia Chat. Był to taki komunikator, który miał konkurować z tymi internetowymi. Rok potem, za sprawą Nokii trzydzieści trzy trzydzieści, która wyszła na świat w dwa tysiące pierwszym roku, możliwe było już przesyłanie ruchomych obrazków.
Firma Ericsson w odpowiedzi na działania Nokii wspólnie z Siemensem, a później z innymi markami stworzyła system E M S. Był to także zwykły S M S zawierający zakodowaną grafikę, format tekstu czy krótki dźwięk. Pierwszym telefonem, który wspierał E M S, był Ericsson T dwadzieścia E wraz z Ericssonem T dwadzieścia dziewięć, które zostały wydane w dwa tysiące pierwszym roku. Cofnijmy się do roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego. Wówczas za sprawą modelu Nokii siedemdziesiąt jeden dziesięć pojawia się opcja szybszego, wygodniejszego pisania S M S a słownikiem T dziewięć. Chodzi tutaj o to, że jeżeli byśmy wpisywali na przykład wyraz stop, to starodawną metodą musieliśmy wcisnąć cztery razy siódemkę, raz ósemkę, trzy razy szóstkę oraz raz siódemkę. Natomiast dzięki metodzie słownikowej wystarczy wcisnąć raz siódemkę, raz ósemkę, raz szóstkę i raz siódemkę, a telefon sam wskaże wyraz, o jaki nam chodzi. Rok dwutysięczny przynosi nam telefon, który jako pierwszy raz oficjalnie nazywany jest smartfon. Jest to model Ericssona R trzysta osiemdziesiąt. Jest to pierwszy telefon na świecie, którym można było napisać S M S a przez ekran dotykowy. Rok dwa tysiące pierwszy to debiut w Polsce S M S-ów premium. Miało to związek z pierwszą edycją Big Brothera. To wtedy za pomocą S M S-ów mogliśmy zagłosować, kogo chcemy pozostawić w tym programie. Mało tego, wysyłając S M S a specjalnego, mogliśmy otrzymywać bieżące informacje, co tam się w środku dzieje. Pamiętam, jak kiedyś byłem akurat w lesie i dostałem na moją komórkę wiadomość, że Piotr Lato musi opuścić program, ponieważ złamał regulamin, zdradził Gulczasowi, że na niego głosował. E M S został wyparty przez M M S a. M M S to było nic innego jak S M S, ale poszerzone już o kolorowe obrazy, o większą ilość danych do wysłania. Żeby wysłać M M S a, należało mieć już połączenie internetowe.
Pierwszym telefonem na świecie, który był wyposażony w komunikację M M S, był Sony Ericsson T sześćdziesiąt osiem i. W Polsce w połowie dwa tysiące drugiego roku jako pierwsza usługi M M S wprowadziła Era. Sieć Era współpracowała z Ericssonem, dlatego reklamowali usługi, no właśnie wspomniane wcześniej T sześćdziesiąt osiem i. Chwilę potem Plus G S M wprowadza M M S-y z pomocą firmy Nokia. I tak reklamuje swoje usługi modelem Nokia siedemdziesiąt sześć pięćdziesiąt, nawiasem mówiąc pierwszym telefonem w Europie, który miał wbudowany aparat, ponieważ to aparaty były przyczyną tego, że pojawiły się M M S-y mogące obsłużyć większą ilość danych. Oraz Nokia siedemdziesiąt dwa dziesięć jeszcze bez aparatu. Następnie na początku roku dwa tysiące trzeciego, już na samym końcu, firma Idea wprowadziła M M S. Idea, czyli obecny Orange. Oprócz wspomnianych aparatów ona posiadała jeszcze Siemensa S pięć pięć oraz Nokię budżetową Nokię trzydzieści pięć dziesięć i. W tym momencie mamy trzydziestego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Mam mało czasu, żeby trzeciego grudnia wydać ten film, ale może mi się uda. Jak możemy obecnie wysłać S M S-y? Korzystając z głosowego asystenta, nawet na zegarku, nawet samodzielnym zegarku, który wcale nie musi być połączony z telefonem, tak jak w tym przypadku. Wyślij S M S a
Do kogo chcesz wysłać S M S a?
do starego telefonu.
Jasne, jak brzmi wiadomość?
Pozdrawiam.
Czy jesteś gotowy, żeby wysłać wiadomość?
Tak.
Wysyłam twoją wiadomość.
Ale moi drodzy, to nie jest jakaś nowość. Takie rzeczy można było już robić dwadzieścia lat temu, w dwa tysiące drugim roku. A wszystko za sprawą dwóch rzeczy. Nokii dziewięćdziesiąt dwa dziesięć oraz komercyjnego programu, który nazywał się Talks dziewięć dwa zero zero. On kosztował prawie tyle, co ten telefon, ale po jego zainstalowaniu osoby niewidome mogły wysyłać es em esy mówiąc oraz es em esy były mu odczytywane. Wspomnę tylko, że od dwa tysiące siódmego roku Nokia dawała możliwość odczytywania głosowego es em esa bez potrzeby instalowania innych oprogramowań. Wówczas nawet pojawił się język polski.
Wiadomość S M S od nadawca S M S. Nie pomylę się. Chrzank brzmi w Trzcinie Szczebrzeszynie. Wszystkie wybrane wiadomości zostały przeczytane.
W dwa tysiące dziesiątym roku S M S był tak popularny, że wysyłano go średnio ponad trzy tysiące razy na sekundę. Jednak popularność takich programów jak Messenger, WhatsApp znacznie uszczupliło użytkowników owego S M S-a. Obecnie trwają prace nad S M S-em dwa zero. Ma on przesyłać mnóstwo informacji. Więcej niż obecna wiadomość elektroniczna czy komunikatory. Trzymam za to kciuki. Serdecznie dziękuję, że wytrwaliście do końca tego reportażu.